Cześć, z tej strony Aske i zapraszam Was na kolejny odcinek z gry Titan Quest Immortal Throne. Mm, teraz właśnie wrzucam odcinek po odcinku, więc cały czas będę w, będę w tym samym miejscu, więc nie będę musiał przechodzić map od początku jeszcze raz. Tylko będę właśnie w tym samym miejscu. Także lecimy dalej. Lecimy dla, dalej drogą spartańską. Lecimy dalej drogą spartańską. Tak, ale w poprzednim odcinku dostaliśmy poziom. Go właśnie teraz rozdamy. Damy punkt, punkt, dwa punkty w inteligencję. Tu jakiś kostur się nam odblokował. Zobaczymy, co to jest. Czy to w ogóle jest lepsze, czy co? O! Zobaczcie. Ma średnie obrażenia lepsze oraz obrażenia na sekundę lepsze niż ta włócznia destrukcji. No dobra. Plus pięćdziesiąt dwa do zdrowia i od dwóch do pięciu obrażeń od ognia. No dobra. To pokorzystamy sobie chwilę z tego. Z tego, z tego właśnie kosturu. O, tutaj mieliśmy kapliczkę doświadczenia. A już większość wrogów pozabijaliśmy. No dobra. Co zrobić, jak nic nie zrobimy, nie? Po prostu trzeba szybko ich wykończyć. To poziom poleci jak po prostu zaskinięciem magiczną różdżką. Obrączka krzepy to coś z siłą pewnie. O tak, obrączka krzepy. Siła, ale mamy lepszą obrączkę krzepy. Tam jakiś dzik wielki jest, wygodniały dzik bestia, zobaczcie. Dziewiąty poziom miał. To nie jest dla nas żaden problem. Tu jakieś... O, skończyły nam się miksturki energii. Właśnie, jeszcze mistrzostwo trzeba dodać. No to tak jak mówiłem, dodamy sobie dwa w to i już lecimy tym słupkiem w górę, żeby mieć te lepsze. To na razie niech takie będzie. Chociaż może, może sobie jakoś później to Dodamy. Dobra, zobaczymy na mapę. Co tutaj się na mapie dzieje. Dobrze. Otworzę sobie portal i portalem przeniosę się, przeniosę się do Helos i sprzedam niepotrzebne przedmioty i kupię eliksiry właśnie na manę, bo to dużo, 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 dużo tych eliksirów nam idzie. Dobrze, łuk oczywiście sprzedajemy, to też sprzedamy. To sprzedamy, mamy kostur, tą buławę sobie chciałem zostawić. Może będzie lepsza, te obrączki, wszystko sprzedaję. Chociaż tam była energia. Nie, to wybraliśmy sześć inteligencji, elektryczność to sprzedajemy i tu jest siła, to sprzedajemy. Te onuce, to mówiłem, że też sprzedamy. To puklerz też sprzedajemy, to sobie zostawimy na razie. To też, to też sobie zostawimy. I ten hełmik to w sumie też, bo jest dla nas przydatny, akurat ma sześć procent odporności na elektryczność, to aż tak nie jest, nie jest aż tak potrzebny nam, ale ma siedemdziesiąt pięć energii i plus siedem regeneracji, plus siedem procent regeneracji energii, więc, więc, więc to jest akurat, akurat dla nas. Tutaj sobie kupimy kilka na zdrowie i dużo, dużo na manę. Tak, trzydzieści pięć powinno starczyć. Zobaczymy, co tutaj są za bronie. Toporek umiejętności. Hmm. To słabe. Łuki nam nie są potrzebne. Zobaczymy może. Hmm, hmm, hmm. pięć do siły to nie. O. dziesięć do osiem do redukcji wszystkich wymagań, ale ósmy poziom i za mało złota. Dobra, zobaczymy, co tutaj ma ten handlarz. Mm. Łagodząca bransoletka. Skórzana naramienniki to też nie. Uuu, drogie to, ale to jest, to tutaj jest. Nie, to są takie słabe. Myślę, że to, to jest takie lepsze, które ma ten handlarz, ale to my mamy akurat. Zobaczcie, to, to jest.
To jest opończa. Dobra, ale nie stać nas na nią, dobra. Wianki sobie obejrzymy szybko, ale to też nas nie stać. Oczywiście. Dobra, to lecimy. Lecimy do tego portalu. Tu jakiś... Aha, to tylko informujemy, że gościu, którego szukaliśmy wtedy w jaskini, tam żyje i tyle po prostu. Dobrze, przenosimy się w, tam w miejsce właśnie, gdzie był ten teleport. I lecimy, lecimy dalej. Leci... O, tu jakieś czarnowrony, to tam żaden problem. Harpie też to żaden problem. No, ósmy poziom miała. Na jednego hita. Wszystko. Tutaj złoto to bierzemy. I lecimy dalej. Tam już widzę właśnie jakiś portal w obozie Spartan. To już niedługo, niedługo będziemy właśnie w tej Sparcie. Tutaj. Słabe takie to wszystko. Żaden dla nas problem. Tu jeszcze jacyś satyrowie, sat, jakieś satyry. Nie wiem, jak to się odmawia, o, odmienia. <clears throat> Dobra, tutaj już wszystko zwiedziliśmy. Jeszcze jeden satyr, no. Myślę, że się uchowa. O, tam jest jakiś większy satyr, trzeba go jak najszybciej unicestwić, żebyśmy my dostali za niego właśnie doświadczenie, a nie, a nie ci Spartanie, którzy tam go biją. No i nam zabili wielkoluda, czy tam jak on się tam zwał. Dobra, tutaj już wszystko, wszystko ładnie <clears throat> wyczyściliśmy. Obóz Spartan. Dobrze. Jesteśmy w obozie Spartan. Czy można z kimś pogadać? Paralus, spartański żołnierz. Generał Leonidas? Idź prosto przed siebie, ale on nie rozmawia z plebsem, który przybywa niespodziewany. Dobra. Tu sobie przejdziemy, nie ma nic ciekawego. No tak. Bras... Brasdias, strażnik Leonidasa. Stój, żaden cywil nie spotka się z generałem Leonidasem, a szczególnie kiedy ten jest na naradzie wojennej. No dobra, posłuchaj. Wyjątkowo dziki centaur o imieniu, o imieniu Nessus zabił kilku naszych chłopów. Teraz grasuje w Dolinie Pellany. Nie mamy teraz ludzi, by posłać za nim pogoń. Zabij tę bestię. To jest zadanie Zabij te bestie, a ja załatwię ci spotkanie z Leonidasem. To jest zadanie główne. Pokonaj Centaura Nessusa, aby uzyskać audiencję u Leonidasa. No dobrze, dobrze. Pójdziemy rozwalić tego Nessusa. Tutaj fontanna reinkarnacji. To jest czarodziej. No tutaj ten Nikator czarodziej, no to tutaj ołtarz tworzenia. Ołtarz tworzenia służy do wytwarzania potężnych artefaktów z relikwii, amuletów, zwojów i innych przedmiotów. Tu musimy mieć recepturę i tutaj wrzucamy właśnie składniki. A tu ołtarz separacji. Ołtarz separacji służy do usuwania relikwii albo amuletów z przedmiotów. Można usunąć tylko jeden z nich. Dobra, portal sobie aktywujemy. <clears throat> Przejdziemy się teraz do Teres Kowal, do Teresa. No co on tu ma? No, tu chyba pięćdziesiąt dziewięć zbroi, no to y, zdrowia. Tu pięćdziesiąt sześć zbro-, y, zdrowia. Boże, co ja mam z tą zbroją? Tu jest... Kto tu jest? Falios, Arkanista. No to jest coś bardziej właśnie dla nas. Coś związanego z energią, regeneracją tej energii. Ale myślę, że na razie nic nie będziemy sobie kupować, gdyż mamy w miarę spoko, spoko wyposażenie. Tu już chyba nic nie ma dalej. Nie, dobrze. To idziemy zobaczyć, co tam się na dole dzieje. To jest jakiś Eutykles, melancholin, melancholiny tanin. Jeśli wyglądam na zmartwionego, to dlatego, że Hippiasz, sędziwy wojownik, który jest dla mnie jak ojciec, udał się z rana do doliny i jeszcze nie wrócił. Posunął się w latach, a wydaje mu się, że nadal ma sił i zwinność młodzika. Zadanie poboczne zaktualizowane. Legendarny wojownik. Stary Spartanin o imieniu Hippiasz oddalił się od obozu i zaginął. Jeden z żołnierzy bardzo się o niego martwi. Znajdź Hippiasza i upewnij się, że nic mu się nie stało. Otrzymamy dwa tysiące sztuk złota i pięćset punktów doświadczenia. No dobra, dobra. <clears throat> Ale myślę, że te wszystkie questy, ten quest poboczny i tego Nessusa to już sobie pokonamy ze spokojem w następnym odcinku. Do Sparty dotarliśmy bez najmniejszych problemów i w tym odcinku to już byłoby wszystko. Dzięki za uwagę.
Jeżeli film Ci się spodobał, daj lajka, subskrybuj, komentuj. Jeszcze raz dzięki za uwagę i na razie.